Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kanale, w którym będę recenzować różnego rodzaju produkty. Dzisiaj chciałabym zająć się cienkopisami firmy Stabilo. Można je nabyć w zasadzie wszędzie, w sklepach papierniczych, w hipermarketach. Generalnie cena waha się tak począwszy od 40 do maksymalnie 60 zł. Opakowanie jest takie bardzo stabilne, w związku z, jak sama nazwa wskazuje, Stabilo. Można sobie je spokojnie położyć na biurku. Otwiera się tak, przy użyciu dwóch przycisków. Jest taka opcja otworzenia sobie całej tej palety. Kolory są naprawdę rewelacyjne, bo to jest 20 kolorów i takich popularnych, standardowych, i takich mega, że tak powiem, niespotykanych, typu taki bardzo jaśniutki róż, tak jak tutaj prezentuję na kartce, czy też bardzo taki niebieski, bardzo, bardzo, bardzo jasny niebieski kolor. Super jakość, także polecam bardzo serdecznie te cienkopisy, bo tak jak mówię, po prostu są świetnie opakowane, super, super jakościowo piszą. I kiedyś miałam taką paczkę, ale obejmującą 10 kolorów, także wystarczyły na bardzo, bardzo, bardzo długo. Więc rzeczywiście tutaj firma się postarała, prezentuje dobrą jakość. No cena owszem nie należy do najniższych, ale generalnie warte są tej kwoty, żeby za nie zapłacić. Bo tak jak mówię, po prostu biorąc pod uwagę, że kupujemy tańsze te cienkopisy, to one się bardzo szybko zużywają, więc tak na dobrą sprawę lepiej dołożyć i kupić rzeczywiście dobrej jakości produkt. Także polecam bardzo serdecznie zakup.